Zadanie 33. Punkt C jest wierzchołkiem trójkąta prostokątnego, którego wierzchołek A leży na osi OX. To jest nasze A. A wierzchołek B na osi OY. No dobra. A środek jest tu. I jest C. Prosta zawierająca wysokość tego trójkąta opuszczoną z wierzchołka C przecina przeciwprostokątną AB w punkcie D. No i mamy nasze D. I to, co słowo, które używają na określenie odcinka CD, to jest prosta zawierająca wysokość tego trójkąta. A o wysokości wiemy to, że ona jest prostopadła do odcinka, na który pada. W takim razie wiemy, że prosta CD jest prostopadła do prostej AB. Jesteśmy w stanie wyznaczyć równanie prostej CD. Znamy punkt, przez jaki ona przechodzi. W takim razie z punktu C, jeżeli punkt C o takich współrzędnych podstawimy, no to D też już sobie napiszę, to mamy 3 i 4. No to jeżeli C podstawimy sobie do naszego wzoru na prostą w układzie współrzędnych, czyli AX plus B, no to jeżeli podstawię sobie 0, to mam 0 tu, to się równa 0 razy A, dodać B. W takim razie B jest równe 0. A zatem teraz mamy Y to się równa po prostu AX. W takim razie podstawiamy punkt D, czyli mamy 4, to się równa 3a. No i dzielimy na 3, czyli A jest równe 4 trzecie. I mamy naszą prostą CD, czyli to są 4 trzecie x. To jest nasza prosta CD. W takim razie to, co my wiemy, co już ustaliliśmy, to CD jest prostopadła do AB. W takim razie dwie proste są prostopadłe, kiedy ich współczynniki kierunkowe, jeden jest odwrotny i przeciwny do drugiego. Jest jeszcze inny wzór, ja wolę ten. W ten sposób odwrotny i przeciwny. No to jeżeli jedno A wynosi 4 trzecie, to drugie A wynosi minus 3 czwarte. Ale wiemy też, w takim razie prosta AB, jesteśmy tu, to też jest Y AX plus B, a już mamy, a prosta AB przechodzi przez punkt D również, czyli ten punkt też podstawimy do tego i wyjdzie nam B. W takim razie podstawiamy wszystko, co mamy, czyli 4 to się równa A, no to mamy minus 3 czwarte razy 3, bo to jest nasz x z punktu D, dodać B, no i lecimy, czyli 4 to się równa minus 9 czwartych plus b, czyli b wychodzi na to, że to się równa 4 plus 2,1 czwarta, no bo 2,1 czwarta, no to to jest to. A jak przeniosę tu, to będę miał zmieniony znak, czyli będę miał plusa, czyli to się równa 6,1 czwarta. W takim razie prosta AB ma wzór, to się równa y to się równa minus 3 czwarte x plus x, x, x plus 6,1 czwarta. To jest nasza prosta AB. Mamy naszą prostą AB, a my mamy wyznaczyć współrzędne wierzchołków AB oraz długość przeciwprostokątnej AB. No to jeżeli mamy wzór prostej AB, no to my już wiemy, co to są za punkty. To jest miejsce zerowe, to jest punkt przecięcia z osią Y. W takim razie punkt B, no to już na zielono napiszemy, punkt B ma współrzędne 0, bo tu na pewno jest 0 i 6 i 1 czwarta, bo jeżeli podstawimy za x tutaj 0, to to się zeruje, zostaje to. A punkt C, a punkt A musimy po prostu obliczyć. W takim razie mamy, wiemy, że to jest miejsce zerowe, w takim razie to jest 0, to się równa minus 3 czwarte x plus 6 i 1 czwarta. No to minus 3 czwarte x ja sobie przeniosę na drugą stronę, czyli mamy 3 czwarte x jest równe, no 6 i 1 czwarta, no to to jest 25 czwartych. No i teraz podzielę sobie przez 3 czwarte to, co stoi przy x, czyli przez to dzielę, czyli mam 25 czwartych razy 4 trzecie. To wychodzi 25 trzecich. Czyli po wyciągnięciu całości 25 na 3. No to to jest 8 i zostaje nam 1 reszty, czyli 1 trzecia. Czyli nasz punkt A to jest 8 i 1 trzecia i 0. Mamy nasze współczynniki A i B. Jesteśmy w trójkącie prostokątnym, więc obliczenie przeciwprostokątnej to będzie formalność. Możemy sobie oznaczyć ten bok jako 8 i 1 trzecia, bo punkt A leży na 8 i 1 trzeciej i ten odcinek ma taką długość. Natomiast punkt B ma 6 i 1 czwartą, bo leży na takiej wysokości, też na osi Y, czyli to nie jest jakoś tam super trudne. No i to możemy stwierdzenie Pitagorasa obliczyć, a ewentualnie użyć wzoru na długość odcinka. I my się właśnie tym wzorem tutaj posłużymy. I on mówi, że to jest pierwiastek z jakichś tam różnic odpowiednich współrzędnych, ale my mamy 6 i 1 czwartą odjąć 0, albo 0 odjąć 6 i 1 czwartą, no to po prostu mamy 6 i 1 czwartą, czyli to było 25 czwartych do kwadratu Dodać. To napiszemy jeszcze, że to jest długość odcinka AB. Dodać. I tutaj mamy również 8 razy 3 to jest 24, plus 1 to jest 25, ale trzecich też do kwadratu. W takim razie lecimy dalej. Pierwiastek sobie przepiszę. 25 do drugiej to jest 625. 4 do drugiej to jest 16. Dodać 625, to już było. Dodać 9. No i wychodzi na to, że mamy wspólny mianownik, ale żeby za dużo tutaj nie mnożyć i tego kalkulatora <laughs> nie wyczerpać, sprowadzimy sobie tak inaczej do wspólnego mianownika. Zobaczcie, żeby dostać wspólny mianownik dla tych liczb, najprościej będzie pomnożyć jedną przez drugą, czyli będziemy mieć 16 razy 9. Czyli w tym pierwszym liczniku będę miał 625 razy 9 i ten drugi licznik będę miał 16 razy 625, czyli dodać 16 razy 625. No i to jest cały tutaj nasza kreska ułamkowa. Kontynuuję. Z tej strony to się równa. No i zobaczcie, pod tym pierwiastkiem mógłbym wyciągnąć 625 przed nawias. 625 przez nawias i będę miał w nawiasie 9 plus 16 przez 9 razy 16. Niczego nie wymnażam. Taka ze mnie bestia. To się równa. Mamy do czynienia z pierwiastkiem, zatem mnożenie tych specyficznych liczb nam się jak najbardziej tutaj przyda. 625 razy 25 przez 9 razy 16. No i teraz pierwiastkiem mamy wszędzie mnożenie, więc możemy na spokojnie sobie na to pozwolić. Mamy 25 razy 5 przez 3 razy 4. W takim razie 125 przez 12, a to jest po prostu 10 i 5 dwunastych. I to jest długość odcinka AB.